I elo, 320, jestem EnderminGirl. Gramy w dzisiejszym odcinku From Funky i The Crows. Ja od razu zaczęłam, jak było story. Boyfriend tutaj. Boyfriend się teleportował. Skądś. Jakieś teleporty mu nie działały. Dobra, do FNAFa wszedł. O! On ma teraz 1000 teleportów i musi wejść do paru, żeby się chyba stąd wydostał. Bo przypadkowo go teleportowało do tego portalów. No, zostawcie łapę, zostawcie suba. Ciekawe. Jest. Jeszcze w ogóle nie robiłam tego moda. Zobaczymy, jak mi pójdzie. No, kontynuujemy. Nie wiem, jak mi pójdzie. I tak, będziemy rozdzielać tego moda. Na początku zrobię Cupheada, później Sansa, na końcu będę jego. Będę jego nie wiem, czy zrobię, ale Sansa, Cupheada zrobię. Więc lecimy z Cupheadem. I jak widzicie, nie grałam. Robimy na hardzie. W ogóle nie grałam w tą grę jeszcze. Widziałam na YouTubie, że fajnie. Widziałam tylko na YouTubie, że jak nagrywali, że fajne naprawdę. Więc moje pierwsze podejście, boyfriend nie wiadomo skąd poleciał.
Now, if I were the crazy portal opener, where would I be? Well, it's no portal, but looks like I found the screw loose.
Bo Boyfriend się trząsnął.
Hey, Buster, you got a lot of nerve messing with our land. What say we settle this here and now?
Pipi. Dobra, pierwsza piosenka. Akurat ją znam z traileru. Fajna. Naprawdę fajna. Czasami mogę zmisować, ale dla mnie najważniejsza jest piosenka. Jest cała rozgrywka, co się dzieje. I wam pokazać wszystko. Jak gram. Podszkoliłam się już. Jednak granie w parędziesiąt modów, które się ginie na strzała, pomogło. No prawdopodobnie na dwóch kanałach moich zamieszczę ten filmik. Jak będzie fajny, jak obejrzę go i będzie fajnie właśnie wyglądał, to już całość w ogóle fajnie wyjdzie, to zamieszczę na dwóch kanałach.
Pierwszy raz. Tak to nie zamieszczam filmów na dwóch kanałach takich samych. Ale zrobię wyjątek. Żeby każdy widz zobaczył. Link w opisie kanału mojego. Accuracy spada, nie wiem dlaczego. Nie będę się patrzeć na accuracy, tylko żeby przetrwać. Ten mod. To jest tylko rozgrzewka. Nie gram w tego moda. Macie pierwszą moją próbę, jak i tak nie za dobrze mi idzie. Czekajcie, bo wyskoczył mi komunikat od Google. Musiałam zapauzować przez chwilę. 11 misów, ach. Może dlatego, że gadam do was. Nie wiem, jak nie gadam, to lepiej mi wychodzi Frozen Funky. Zakończenie fajne, tylko oczy bolą od tego grania. Bo tak jest zrobione jak stara kaseta kiedyś było. Tak niewyraziście.
Oh, blast! This is gonna be tougher than I thought. Looks like I'm gonna have to double down. Hey, do you need any help, Cuphead? Nah, I got this, bro. Go see if you can find Miss Chalice Lady for us, yeah? You got it, but please, Cuphead, no more violence. I'll be back before you even know it. Hopefully not too soon. He doesn't do well with damage.
No będzie do nas strzelał, że taki peles miał?
Now, where were we? Oh yeah, let's double down!
Nie. O nie. Dobra, tak musimy to zbierać, to wtedy możemy atakować, ale jak będzie atakował, to musimy po prostu uciec od niego. Ale mamy na razie tylko atak. Zbieramy na atak, atakujemy wtedy, kiedy on strzela. Pisał. Okej, rozumiem. Nie, teraz misje są nieważne. Ale jakiś beat. Tu, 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 tu. W stylu Cupheada. 1 do 1. Jeszcze nie strzela, to git. Jeszcze nie strzela. Dwa misy. Oj. Takie słabe accuracy. Czekajcie. Żebym miała czas, to muszę zatrzymywać sobie, żebym miała do ogarnięcia. Po prostu tutaj jak się nie trafia, to dużo tego się nie ma. Accuracy. Tutaj widzę.
Patrzymy teraz na misję w tej rozgrywce, a nie na tamte. Zbieram lepiej. Bo nie wiem, kiedy zaatakuję. Pewnie. Tutaj zmisowałam raz. Przed tym na pewno. Będzie atakował, to dopiero wtedy się walnie. Bo wtedy blokujemy akurat jego atak. Później będzie trzeba od niego jeszcze odskakiwać. A trzeba było już poczekać na idealny moment. Nie atakujemy. Atakować czy nie? Dobra, niech ma za swoje. Po nas atakował. Podobno jeszcze są do odblokowania piosenki. To jest długi mod będzie. Przywalił mu. Łapetyna. <laughs> Jeszcze go wkurza. Tym swoim.
Ah, nuts to this! Ah, what did my brother say?
Minąłem, że śpiewa.
Now remember, bro, no more violence!
Co mówił mój brat?
Unless it's a boy with a red cap, blue hair, and white shirt. Then go freaking wild. Oh yeah, good old reliable Mugman. All right, kid, you asked for this. Time to go full triple down on your ass.
Nie. Boyfriend. Okej. Okay. Na spacji oczywiście muszę być. Nie zużyłam tamto. O nie, zużyłam to. Nieważne. To było chyba specjalne. Jak skończymy śpiewać, to wciskamy. No okej. Pierwsza śmierć.
Atakujemy wtedy tylko... Dlaczego nas znowu atakuje gościu? Prawdopodobnie tak. Musimy poczekać, jak będziemy mieć mało HP, to dopiero go zaatakujemy. Dobra. Już rozumiem rozgrywkę. Nie. Już rozumiem. Czekajcie, żeby nie było. Już rozumiem całą rozgrywkę, teraz możemy jeszcze raz. Nie było. I tak będziemy mieć. Skończyłem takie zwrotki. Muszę patrzeć na niego. Nie będę mieć dobrego. Mogę mieć teraz somisów, ale trudno, muszę. No i... A ja, co to było?
To był jakiś inny atak.
Here comes a spooky bunch.
Dobra. Po skończonej zwrotce muszę się szykować. Rozumiem. Każdy. To wcześniej go walnęliśmy. Tak, musimy chwilę poczekać. To jest dziwna rozgrywka.
Here comes a spooky bunch.
Trzeba obczaić wszystko. Ale to będzie ostatnia próba. Ale ja kliknęłam spację.
Here comes a spooky bunch.
Czekajcie. Czasami nie działa. Mhm. Nie zdążyłam złapać tamtego. Mhm, okej.
Here comes a spooky bunch.
Rozumiałam. Nic nie mówię. Nic nie powiem.
Here comes a spooky bunch.
Ostatnia próba, nic nie mówię. Naprawdę. Ostatnia. Obiecuję. Zresztą fajny beat, to posłuchacie. Nie wiem, jak kliknąć tamtego. W dolnym czasie musimy tamto kliknąć.
Here comes a spooky bunch.
Do bycia osobami. You know. Automatycznie.
Here comes.
Ale dziwne. Opcjonal. Dobra, nie umiem. To więc tak. Tamten Cuphead jest za ciężki dla mnie. Jakby kiedykolwiek mi się udało. Nie wiem, zrobię, powtórzę. Zrobię na odcinku tak, że raz Cupheada próbuję przejść. Jak mi nie wyjdzie, to od razu Sansa robimy i tyle. Tyle na temacie, bo to jest ostatnia piosenka. Więc na razie.